O Boże, co tak zielono? Aha, z beczki płomień, dobra.
Jestem za tobą.
Behind you. Naładuj uderzenie macką. Uderzenie macką. Aha, w tym sensie, że najpierw jeszcze ładować muszę, no przecież. A tak?
Idziemy razem. Dogonię cię i pójdziemy razem. Tam zombie wyciągną rączki już, widzisz, tam są w małym.
Mhm. Wyciągnął rączki. No to chodź.
Czemu on stoi nagle? What the fuck?
Goni kogoś, nie umie sobie poradzić. Oni już pouciekali.
Ale on tu idzie do nich. No, tu są wszyscy. Jak się przeładowuje?
Trafiłeś?
Nie.
Nie wiem, no jakimś przyciskiem E albo coś.
Nie umiem tego trafić.
Nie trafiłam.
To jest trudno, ty.
No.
Mega trudno. Dostała, ej! No tak, to tak będzie działać, to powodzenia.
Dostała! Jej!
Dostała, ale ja zjebałem.
A za którym razem ona będzie ranna czy coś?
Po drugim, nie?
Skończyli mi na łeb generator, jeszcze mi ten kamień rzucić. Zobacz, ile ja, ja ich tu mam.
Ja ciągle gonię dwie osoby, cały czas. Jeszcze twoje zombie mi tutaj w tle.
O Boże, ale ja zrzuciłam. Ale ją uderzyłam.
No mam ich dość. Mam je dość. Ich.
Dostałam z palety.
Słucham! Nie wierzę w to.
Kurde, to nie jest łatwo.
No ja gonię ciągle jedną osobę, nie?
No to nie rób, bo zombie się zbagował.
Ja robię właśnie. No i leżą dwie nara.
Ale on mi zwalnia.
Powiedziałem, że...
Jak ja tą mackę ładuję, to on mi zwalnia. Dramat.
No zwalnia.
No, głupie to.
Dobra, jedna. Druga.
Nie, straszne, nie umiem.
Twoje zombie mi przyszło mi pod paletę. Chore jakieś.
<laughs>
Dawaj ją. Yeah.
Dostała w łeb. Gdzie ona jest? Aha, to ona dalej jest jako, że nie ranna?
Nie.
Nie wierzę w to. I ona dalej nie leży.
Bierz ją. Ja stąd idę.
No.
Jest za paletą tą.
Boże, myślę, chciałem go walnąć, ale już dawno był walnięty od ciebie.
No ile razy? No dostał znowu teraz. Jak z bicza.
Dramat. Znaczy nie jest zła ta postać, ale ogólnie Boże. Zanim żeby poznać, co robi, kto...
No tak. Tu są gnoje.
Idę. <clears throat> Znowu ta sabra.
Tak, pełno jeszcze sprintem ucie-, pouciekały.
E, e, u, e.
Dostała z macki. Dostała normalnie.
No i co to miało być teraz?
No i dalej ona żyje. Wyłączyła stópki, nie wiem gdzie ona jest.
Boże, jakie rozbijanie palety długie.
Ale dostała z pięści w łeb, masakra.
Gdyby to jakiś niewidzialny czy coś.
Słucham?
<laughs> Niewykrywalny.
No to chyba nie mamy takich klas wziętych.
W domu.
Bije serduszko, tam pokazuje kogoś coś.
Mhm. Muszę gena skopać.
Tu są gnojki.
Tacy są wszyscy. No, przeleciało jej przez szyję, chore.
Ja słyszę tylko ten twój głupi śmiech.
No, tu oni są wszyscy faktycznie.
Tu jakaś meguwa biegnie.
Dobra, dostała na pysk. Nie będę jej gonić, bo to jest szkoda.
O, już mogę palety maską rozwalać. Kurde, przejechała po palecie Franca jedna.
Nie, no nie strzelę go.
No ale... Nie, dobra, nie dogonię ich tutaj. Idę, geny. Nie złapię jej, szkoda czasu.
No. <clears throat> Francowate typy.
No, same gnoje, nie? Jezu, one sprintem uciekają, ja cię kręcę.
Nie widzą, że my się... Tak. Nie widzą, że my się dopiero uczymy. Zombie tam chodzą dwa.
Jezus, on z tej pięści wali, to jest taki trzask.
Mhm. Nie, to zombie mało przydatne.
Nie wiem, łażą i...
Jak ja gram, to kurwa widzą mnie zewsząd.
No ale bo mają pełno dodatków, to nie tak.
Tu biegną one coś do tej
Tutaj jest jakaś.
garażu.
Tu są gnoje.
No na pewno.
No nie wiem, gdzie ona uciekła. Mi rzuciła gówno, wiesz?
Gówno?
Mhm. Ja wokół palety nie będę się z nią gonić.
Tutaj są gnoje zaś.
No co to miało być? Były ślady i znikły, sobie wyłączyła pewnie.
No. Chodź, idziemy tutaj, gnój jakiś biega.
Mhm.
Felix jakiś. Leży?
Ach, mhm. <laughs> Boże.
<laughs> Zombie tam kogoś dżisnął, widziałam.
No i dobrze.
Tu już uciekają, już się boją, idę gena skopać.
Ale trzy geny. No, biegną tu.
Się bałam. Jezu, ile ich jest, patrz. Dostał Dwight.
Aha, i ja.
Dostał od zombiego. Boże, pełno ich tu jest.
Niby pełno, a...
No jak to stałam z tej palety? Tak jak ty wtedy z tym to topór wyciągłeś i cię paleta niby stegowała.
Halo, no dostał.
A co on na zegarku?
No bo wyjęty dopiero.
Aha! Jeszcze fęguwa.
Zmęczony.
Są tu gnoje. Biegną. Jezu, oni tak szybko biegają, że nie nadążam za nimi.
No to jest dramat, ale jestem też tu.
Wstała.
Ładowała się, słyszę.
Tak uch, on robi, jak się naładuje.
Hej, ona dostała u mnie, więc jakby nie kumał.
Wiesz? No przeleciało przez nią, no co chciałam powiedzieć.
Ta też dostała. No ale dobra.
Mam na trzeci poziom jakby tą mackę, więc...
No to przez palety i wszystko, nie? Co ona jest na pasku teraz?
Do małego znowu jakieś gnoje pouciekały.
Tak.
Biegną tutaj zaś jakieś...
Wszędzie geny chodzą, mam dość.
No wiem. Tutaj są.
Tu mam trzy osoby w ogóle.
No też mam dużo. Dostał. Mhm. Gdzie ten gnój? Wyłączył stópki. Nienawidzę. Ale krew widzę. Dobra, tam poleciał.
Nie poradzę sobie tutaj sam z nimi, za dużo ich. Dobra, zostawiam ich.
Ja tutaj też gonię i pff, nie umiem dogonić. Ja nie wiem, ma sprint przez pięć godzin.
Okej. Tyrpie mi tych surwów, potem muszę ich szukać po tej podłodze. Też marnuję na to czas. Nie?
Kurwa.
Zabijam zombiarę. Łazi tam, gdzie ludzi w ogóle nie ma. Idę tam. O, tutaj leci jakaś Yun Jin Lee. Mhm. Widzę, że jedzie.
No ale jedzie, ale jej nie zrobię nic.
Już tutaj szłam cały czas. Dostała w łeb. Ja nie, nie. Tak, tak.
Bardzo dużo czasu straciłem tu na nią. <clears throat> Bardzo. Znaczy na dwie w sumie, ale dobra. No przeładuj to, ile razy mam klikać?
Tutaj robię ten gen. Ja, ona tu przyszła zaś gena robić, gnojowa.
Naprawdę śmieszne jest. No mi też robią.
Nie wiem, jak ona jest ranna i teraz dostanie maską, to będzie leżeć?
Nie, to nie jest zarażone. Chyba że to już jest ten etap trzeci, to wtedy tak, nie wiem.
Ona jest bardzo szybka.
No jestem tu, idę.
No, zrobiła mi, widzisz co. Gdzie ona jest? A, dobra. Powyłączane stópki, potem wszystko. Ja się tak czepię.
To wyłączane stópki. <laughs>
Tu zaś robią. Dwight mi tu sprintem ucieka.
Wszędzie robią właśnie. No widzę.
Hej!
On jeszcze żyje? Słucham.
Biega dalej? Tam jakaś Yun Jin Lee uciekła, ale to ja bym wolała genę jednak pilnować.
Dobra, ponad połowa jest, więc nie ma tragedii.
No, patrząc na to, że uciekła mi tutaj gdzieś się chowa.
Nie, nie dostała. Tak, tu jest też.
Nie wiem, idę do genów, bo to bez sensu.
Do mnie chodź.
Do mnie. Za tobą coś.
Zombie ją walnęło, kisnę.
Tutaj? O, no tu jest ich dużo. Biegnie do ciebie. Kurde.
No ja.
No co ona tak szybka nagle? Nie wiem, co one, te, co one tak przyspieszają nagle wszystkie.
Sprint, nie?
No ale po takim czasie?
O, umarło coś.
Mhm. No, ty, ta, ta tutaj cały czas przy tym genie. Nie wytrzymam z nią.
Na głowa mi uciekła, ale to mam. Ona sobie włączyła jakieś gówno.
Niech ją zombiara dotknie, proszę.
<laughs> Na pewno. Kręcisz się, Rudy, to dostaniesz. Ona do bramy mi biegnie, muszę tam iść.
Gdzie ta uciekła zaś? Nie wierzę.
Do mojej bramy dwie osoby biegną, jak coś.
Dobra, ja też biegnę do jakiejś bramy. Do Yunjin Lee.
Przykro mi, zjebałaś to. No widzę właśnie ją. Otworzył.
Leży.
Okej. Tu nie otwiera.
Zobacz, czy tu u mnie nie otwierają.
Tam też nie otwiera.
Nie, nie otwierają. No to tam. Tak?
Nie, u mnie nie.
No to gdzie jest trzecia? Tam daleko, za tobą.
Widzę, tam ktoś biegnie. Mhm, do bramy tamtej. Tak, do tej właśnie.
Do tej, co ja idę? Tak, jest tutaj ktoś.
Tak. Ranny ktoś jest nawet. No urwałaś mi ją z haka.
Aha, sorry. Myślałam, że będzie leżeć.
Dobra, bierz ją, czy nie?
No.
Nie.
<gasps> Kazałeś.
No bo... No to wszyscy umrzą. Bośmy jej mori zrobili, nie? No i co zrobiłaś?
Patrz, jak on się trzęsie teraz, patrz.
Boże. Ej, dobrze poszło.
Jak on idzie w ogóle w tym lobby, głowa mu się nawet nie mieści.
Wszyscy zabici. Mój idzie, jakby miał kija w dupie, naprawdę.
<laughs>
W ogóle.
No ale to tak ma być, tak się żyje.
Tak się żyje. No, trzeba mieć jakieś małe obawy, ale wiesz. Idziemy.
A ti ti puti ti, a etoniu nie.
Dobra.
<laughs> Witamy.
<clears throat> Hejka.
No trzeba iść jak najdalej, to jest nasz ten, nie?
No to jestem, nie ma tu nic. Jest, są, Leon jest.
Ale jeden Leon.
Jestem niewykrywalny, więc nie wiedział, że tu jestem. Dostał w ryj.
Szczeliłeś mu już dupę, tak?
Tak.
Tu mi coś lata. Prawie gen kończą.
Leży. Wafela gonisz.
Wszyscy tu wszyscy byli.
Wszyscy tu wszyscy byli.
No, tu jest milion ludzi. Ja nie wiem, kogo mam gonić. Aha, bot.
No. Leon już botem, bo co, bo go z- z- wziąłem? No był niewykrywalny, no Boże, moja wina?
A już hajna, ja?
Tak.
Została wpięta.
No to też chyba to nie tak ma być.
O nie. Zaczynają się gnoje.
Ładuj to.
Idę do ciebie, bo widzę ten gąszcz po prostu tych surwów. Dramat.
Ej, no dostała. Skoczy, no.
Rebeczka. A, a, a. Masz ją? No i nice.
Rebeczka, wafel.
Hehe.
To nie wafel?
Hehe.
Lisek, dobra, też polskie właśnie jakieś. Ejda jest małym też jak coś, ale nie będę jej gonić.
Ale już tutaj jakiś gen kopany. O, ktoś ranny mi tu robił tego gena. Cześć, Klodę.
Larwa w budynku.
O Jezu, nie trafiłam Klodety te.
Jak mogłaś? Ooo.
Już trafiłam. <gasps> Ale geny robią szybko dramat.
Jezus, larwa. Denerwuje mnie larwa.
Mam niewykrywalne.
No to też by mi się przydało.
Tam nie robią. Tu robią. Jezus, skończą zaraz.
Idę do ciebie, zostawiam tą larwę.
Tu, no, trochę mi ich uciekło od tego gena. No.
No, a toporek gdzie poleciał w tym momencie?
No ja, zanim ona mi wyciągnie tą rękę, to też nie jest tak szybko.
No wiem. Ten gen skopałaś w ogóle?
Dwie ranne mam. Kopałam.
Skopałaś, dobra.
Tutaj mam dwie ranne baby i nie wiem, którą mam. O.
Ale już dawno uciekła daleko jedna, bo ja to widzę.
Powinna dostać w dupsko.
No ale idę do ciebie.
Jezus, gdzie ona? Jezu, co ona?
No jest tu. W kółko biega, okej.
No, ona leży, ale jeszcze jedna była właśnie tutaj.
Nie ma jej tu. Dawno uciekła.
O, ciekawe, sprintem gnojowa.
No ja widziałem ten, no.
Włączyła sobie pewnie stópki.
Coś ta larwa tu robi? Nie, rybeczka.
Płacze ta.
Rybeczka w budynku.
Tutaj ten gen dużo, no. Idę do małego.
Jestem niewykrywalny, nie ma jej.
W małym nie chodzi.
Nie ma jej, nie ma.
Ja też chcę być niewykrywalna. Dostała, zrzuciła mi kamień i tak dostała Franca srana.
Wziąłem ją od gena, nie widziała mnie. <laughs> Nara.
Tutaj jeszcze biegnie ktoś w budynku jest. W budynku są.
Można gena kopać już.
Mhm, to super.
Dostała ta w budynku. Do małego biegnie.
Serio to jej nie trafiło? No nie.
No nie.
Ejda tu jest.
A w budynku, w małym w ogóle ten, gena robią.
No nie dam rady za wszystkimi. Do budynku wbiegło znowu ranne.
No już mam ich dość w tym budynku. Tam się ciężko gonić.
Ktoś paletę mi w ogóle podniósł. Słyszałam to.
Ty robisz, babo.
Idę ten gen skopać szybko. Co tu robisz, tu gnojuwo?
Jezus. Robi to, co ty robisz zawsze, jak grasz.
O Boże.
W małym skończą pewnie.
Tutaj robią. Jezu, no chodź wszyscy naraz.
No słyszę.
Nie mam jak ich tutaj odgonić od tego gena. I nie mam jak ich uderzać.
To Claudette tylko to robiła? Śmieszne.
Poraniłam je wszystkie, ale oni tutaj cały czas wracają.
Nie rozumiem.
Nie nadążam. No i zaś tutaj robią następnego, bo też larwa robi.
A Claudette ma latarkę.
No to zostanie w piździel zaraz i się odechce.
Nie dostała, nie wierzę w to.
Stópki sobie włączyła ta Lara.
Hmm. Nie wiem, czy jest sens za tą Claudette biegać tyle czasu.
Nie, bo już tyle czasu marnujemy. No, nie dostała, kisnę. No wypieprzać od tego gena, powiedziałam.
Cała Lara to jest, którą goniłaś.
Nie można. Tu jest Leon. Jezus, jeszcze. Ma sprintem.
Nie wiem, co ta Lara zrobiła w ogóle. Poważać na ten. Bo ona ma latarkę, wiesz?
Mhm, słyszę. Jezu, no ganiam się wokół palety.
Jestem tu.
Leon, tu.
Tak, tak, ale ją to jest bot.
Aha. Kurde, lemgany poszły, drama.
No dwa zrobili tylko.
Jak dwa.
No bo było... No czemu nie dostaję, jak przenikło to przez nią? To jest oszukana.
Gdzie ta Franca?
No spoko.
Została wpięta.
Mhm.
Gdzie ona jest? Słyszę ją. Nie widzę jej już. Do góry?
U góry. Wiesz.
Dobra, wieszam, idź tam szczelaj.
Gdzieś larwa jeszcze tu biegła. <clears throat>
Zostały mi dwa topory, nie może tak być.
Larwa robi gen, w budynku jest.
No ja już wyszłam na dwór te dwa sprawdzić. Ale nie robią, spadły im do zera i ten się regresuje, dobra.
No nie, ta paleta tu jeszcze była, porażka.
Coś mi tu płacze.
Spadła.
No, ale nie widać, śladów nie ma. Lubię ten dźwięk, jak ona chowa ten topór.
Lubisz?
Mhm.
Nie wiem, czy ta larwa.
No, nie, stópki sobie włączyła Franca. Aha, ten jest w tych, nie wolno go kopać już. O nie.
No tu mi skończyli.
Gnoje.
Mam dwie osoby. Aha, tu gena jeszcze robią. Najlepiej jak mi się włącza ta muzyka, że kogoś gonię, a ja nikogo nie widzę. Uciekli stąd. Ale ja cię, Kate, widzę.
No dobra.
No, spadaj! Anka, no co ty? Nie mieścisz się, kurwa, czy co? Jezu. Gdzie ta pinda jest?
No, dostała w ryj. Boże. Dobra.
No lecę, lecę tutaj.
Nie zdążymy.
O Jezu, no jak oni to szybko otwierają. Myślisz, że tamta brama?
Tak, Rebeczka tu jest. Muszę ją wygonić. Nie, to nie Rebeczka nawet. Okej. No to tu uciekła, jedna se otworzyła. <clears throat> A reszta w drugich, no i tyle.
Claudette!
Bierz ją, szybko.
Aha, jeszcze kucała, ty jaka Franca.
Prosto z latarką, pinda.
No i dobrze. Mam więcej niż pół, nie jest źle. <laughs>
Ona niestety nie umarła. Mam larwę. Co ja jej zrobię?
No ja sobie mogę rzucać, nie, ale...
Dostała.
Hmm. No, ja nie dobiegnę. Jedzie?
Jedzie. Jezus, przestańcie do tej kuwety chodzić po kolei wszyscy, bo mi przeszkadzacie.
No właśnie, przeszkadzacie nam.
Muszę się skupić, bo się ciaska cały czas.
<laughs>
Boże, dramat.
Tutaj dalej te... Te kolce, że nie możemy tego gistać.
Tak.
Fajniacka ta gra, lol.
Tu larwa wisi. Ciekawe, czy ją ktoś zdejmie. Jebie gównem.
Jezus, ledwo się wysrało.
Przyszli po Larę.
Ejda jest w bramie.
Claudette. Wszystkich mam tutaj.
No, jestem daleko.
No dobra.
Mogę z odległości próbować, ale... To letuje to jakkolwiek.
Nie.
A daleko mają bramę.
Ktoś tu jeszcze biegnie? Jakiś gnój do bramy?
No na pewno, one w bramie pewnie mądre są. Uleczyły się.
Nie ma tu nikogo.
Uciekły.
A, idę do mnie. Tum, dum, dum, dum.
Okej.